słowo bezpieczeństwa gorąco tu. Mhm. Jak tu powiesz, to wchodzimy po ciebie. To jest granica polsko-białoruska w okolicach przesmyku suwalskiego. Wygląda na to, że Ruscy i Białorusini przygotowują jakieś manewry. Rozumiem, że ludzi masz do tego. Gotowych. Pojedziesz do Mińska. Musisz znaleźć kreta w ambasadzie, zanim dojdzie do prowokacji. Z czasem się pani przyzwyczai. Tutaj nikomu nie można ufać. Zmieniają wszystko. Przesuwają granice. Zawsze tak było. Tylko ty możesz powstrzymać to wszystko. Musimy być gotowi na każdą sytuację. Skończył się kurwa dziki zachód na wschodzie. Kiedy kończy nam się data ważności, pozbywają się nas. Z tobą też tak będzie. Czy jesteś rosyjskim szpiegiem? Przesmyk. Nowy serial od 31 stycznia oglądaj tylko na platformie Max.